Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do niego uczniowie Jana i zapytali: Dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus im rzekł: Czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Otóż dzisiaj widzimy religijność dwóch grup. Jedni to są uczniowie Jana, drudzy to są faryzeusze. Jedni, drugi i drudzy poszczą. Faryzeusze zawsze, jakby ich religijność to jest religijność przeszłości, tak było napisane. Zawsze powracali do przeszłości, do tego, co było, i w tej przeszłości tkwili i o tej przeszłości marzyli. Uczniowie Jana zaś żyli tym, że czekali na Mesjasza, więc byli wpatrzeni w przyszłość i niestety jedni drugi pościli. Dlaczego? Bo nie widzieli tego Pana, który już przyszedł. Nie dostrzegali tego Pana, wciąż czekali, wciąż byli gdzieś tam w myślach, w swoich marzeniach. Jedni w przeszłości, drudzy w przyszłości. Tak samo nieraz jak u nas, czy w małżeństwie, w kapłaństwie, w jakimkolwiek życiu. Ktoś mówi, wczoraj to było lepiej, kiedyś to było lepiej i cały czas siedzimy na tym kiedyś, albo kiedyś będzie lepiej. Ale przemijają te chwile dzisiejsze, te dzisiejsze relacje, ta dzisiejsza miłość, ten dzisiejszy Pan, który do mnie przychodzi, to dzisiejsze życie, które przeżywam konkretne ze swoimi trudami, ale także ze swoim pięknem i swoimi wyzwaniami. A więc dlaczego goście Jezusa nie poszczą? Przepraszam, goście, nie goście, a uczniowie. Dlatego, że Pan młody jest z nimi. I to trzeba, myślę, że w Wielkim Poście też sobie pomedytować, pomyśleć nad tym, przemodlić to, że Bóg jest zawsze z nami, Pan młody jest z nami. Zobaczcie, wciąż mało nam jakby wiary w to, że Bóg jest z nami. Wiem, że w świecie dzieje się, co się dzieje i w naszym życiu i trudno nam nie tylko to doświadczyć, poczuć, ale też uwierzyć, ale Pan jest z nami. Dzisiaj, w dzisiejszym dniu. Pan młody, zobaczcie, jak Jezus mówi o relacji człowieka z Bogiem, o relacji mojej z Nim. Jest to jedna wielka uczta weselna, czyli moje przymierze z Bogiem, moje wesele z Bogiem. Co to znaczy, kiedy na weselu pan młody i pani młoda Razem się bawią, idą przed ołtarz, składają sobie ślub miłości, są szczęśliwi, po prostu upajają się jednym drugim, zadowalają się jednym drugim. I tak samo musiało być w naszej wierze. Nie musiało, jest, ta wiara jest tak naprawdę taka, że się musimy upajać się tym Bogiem. Bóg jest szczęściem, Bóg jest miłością i my też dla Boga jesteśmy. Właśnie myślę, że ten Wielki Post i to wszystko, co te umartwienia, jakieś wyrzeczenia, właśnie żeby uświadomić, żeby zobaczyć tego Boga, który jest tu i teraz i uwierzyć w to. Bóg, który nas prowadzi, Bóg, który prowadzi mnie przez burzę, przez moje trudności, przez kryzysy, które dzisiaj prowadzę, przeżywam, przez grzechy, które dzisiaj dokonałem. Bóg jest w tym wszystkim. Pozwoli cię trochę poprowadzić przez Niego, zaufać, uwierzyć to słowo, pomimo tego, że nie widzę, nie słyszę, ale często nawet sobie w modlitwie powtarzać: Ojcze, ja wiem, że Ty jesteś, ale jestem słaby i trudno mi Ciebie dostrzec, pomóż mi, daj mi Twojego Ducha Świętego, daj, bym doświadczył Ciebie w dzisiejszej mojej codzienności, w mojej małżonce, w moim mężu, w moich przyjaciołach, w moich parafianach, który mi dajesz, w tych ludziach, których spotykam. Ty jesteś tu, Ty się ze mną spotykasz, Ty wychodzisz mi naprzeciw każdego dnia. Ale daj mi to doświadczyć, poprowadź mnie za rękę, mój przyjacielu, mój małżonku. Ja wiem, że dla nas facetów może właśnie taki symbol Bóg, który jest panem młodym, a lud małżonka, trochę może nie do przyjęcia, to trzeba dobrze zrozumieć, bardziej to dla kobiet jest taki wybrzmiały znak. Ale nie możemy się smucić. Czy goście weselni mogą się smucić? I to jest właśnie, myślę, że po to jest też częsta higiena myśli, szczególnie w Wielkim Poście, żeby troszeczkę odłożyć na bok te komórki, żeby byłoby nie za dużo tego internetu, tego YouTube'a, bo my trochę uciekamy od naszych myśli. Dzisiaj boimy się swoich myśli, dzisiaj boimy się nieraz tego, co myślimy. Dlaczego? Bo często nasze myśli, nasze jakieś wyobrażenia są smutne, prowadzą nas do samounicestwienia. Czy goście weselni mogą się smucić? Wielki Post też jest czas, by nauczyć się radować. Przecież przygotowujemy się do zmartwychwstania, do zwycięstwa Chrystusa nad złem. Nauczyć się walczyć z naszymi myślami. Każdego dnia spróbujcie przynajmniej być uważni na swoje myśli. Zobaczcie, jaka myśl wam rano, czy tam w południe, czy nie wiem, coś wam się nie powiodło, czy ktoś was obraził, czy ktoś wam powiedział jakieś słowo. Często ta myśl się przykleja do nas. Postarać się omodlić tą myśl. Ktoś mnie na przykład obraził i już chodzę z tą myślą, jakąś wałkuję, ale wprowadzić w tą myśl Pana Boga. Panie Boże, zobacz, znowu myślę, znowu ktoś mnie skrzywdził, znowu myślę o tym incydencie, o tym człowieku i się pogrążam. Daj mi Ducha Świętego. Próbować Wyłapać te myśli smutne i przemieniać je w modlitwę. Pierwsze, że nauczycie się modlić zawsze i każdy, nawet jakieś złe myśli, upadki będą powodem do modlitwy. Więc nie będziemy mieć takiego problemu, że nie będziemy mieć czasu na modlitwę. A po drugie, wprowadzimy w nasze ciemności, w nasz smutek troszeczkę światła. Bądźmy uważni na nasze myśli i jak przychodzą to złe, smutne, które nas chcą pożreć, to postarajmy się wprowadzać krótką modlitwę, krótką, prosząc o Ducha Świętego, mówiąc też: Ojcze, zobacz, znowu się smucę, znowu jestem zirytowany, pomóż mi, daj mi Ducha Świętego. Dopóki Pan Młody jest z nimi, czy mogą się smucić? Pewnie, że nie mogą. Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana Młodego, wtedy będą pościć. Po pierwsze, wiemy, że nigdy nam tego Pana Młodego nie zabrali. Bóg jest zawsze ze mną i z nami. Pan Jezus bardziej mówi też tutaj chyba o Wielkim Piątku, kiedy rzeczywiście zabiorą im Pana Młodego. Albo może inaczej, oni sami go opuszczą. Ale w jakimś pewnym stopniu przeżywamy taką asencję, absencję Pana Boga, nie? Jakby Bóg jest tu i teraz, ale Go jednak nie widzimy. I to chyba też część naszej wiary, też część naszego życia, nieraz czuć, doświadczać taką pustkę Pana Boga. Każdy z nas to doświadcza i nie musimy się łudzić. Kiedy ja mówię, że Pan jest zawsze z nami, trzeba w to wierzyć, to fakt, trzeba to przypominać, trzeba prosić Boga o łaskę, o Ducha Świętego, żeby nas prowadził w tej wierze. No ale każdy z nas przecież doświadczy tej absencji Pana Boga, chociaż wiem, że Bóg nie opuszcza. Ale my już jesteśmy tacy słabi, my jesteśmy ludźmi, jesteśmy ograniczeni i Pan Bóg to doskonale wie. Więc potrzebujemy takiego postu, potrzebujemy nieraz takiego wyjścia na pustynię, żeby jeszcze bardziej intensywniej tak po ludzku szukać tego Pana Boga, który, powtarzam, już jest obok nas, ale my sami jakby w tym poszukiwaniu przekonywujemy się do tego dobrego Ojca, który jest zawsze z nami, do tego Pana Młodego, który już ma z nami wieczne i trwałe przymierze. I może Wielki Post jest właśnie takim postem, takim poszukiwaniem tego Pana Młodego, zatęsknieniem za Nim. Ja bym nazwał ten post chrześcijański nauczyć się tęsknoty za Bogiem. Bo mamy takie poczucie, że nieraz jesteśmy sami i też czasami jest dobrze zatęsknić za Panem Bogiem.
Nie wiem, czy wy mieliście kiedyś takie zdarzenie. Często jak gdzieś tam odchodzi się od tej modlitwy, zaniedbuje się ją, bo może jakiś w grzech jakieś popadamy i tkwimy trochę w tym, opuszczamy modlitwę, opuszczamy Eucharystię i jakoś już też nam nie chce się w ogóle w tym wszystkim trwać, ale po jakimś czasie przychodzisz do kościoła, gdzieś słyszysz jakąś sakralną muzykę i po prostu zaczynasz tęsknić za tym. Jakie to jest piękne, kiedy człowiek zaczyna tęsknić za Bogiem. I to chyba jest jeden wielki post, kiedy uczymy się tęsknić za Bogiem w poszukiwaniu Jego, tak jak ukochany tęskni za ukochaną. Życzę Wam, kochani, miłego i błogosławionego dnia. Jeśli może macie jakieś pytania co do rozważań, co do tekstu, konstruktywne pytania albo jakieś wasze spostrzeżenia, to możecie pisać. Mogę później zrobić jakiś specjalny wydanie podcastu, odpowiadając na te pytania. Z Panem Bogiem, trzymajcie się ciepło i niech wszystkich Was Duch Święty obdarza wszelkimi łaskami.